W historii szwajcarskiej przestępczości zorganizowanej. Śledczy odkryli, że dwóch włoskich imigrantów związanych z klanem Maricola prowadziło rozległą siatkę prania pieniędzy i handlu narkotykami. Zyski inwestowano w restauracje, pizzerie i małe firmy transportowe w kantonie Thurgau. Operacja prowadzona we współpracy z włoską policją finansową ujawniła, że przelewy przekraczają 15 milionów franków. Był to pierwszy taki poważny dowód, że włoska mafia nie tylko istnieje w Szwajcarii, ale ma tu swoje twarde struktury. Kolejne lata przyniosły następne dowody. W 2025 roku Federalna Prokuratura Szwajcarii oskarżyła 58-letniego mieszkańca kantonu Aargau o współpracę z kolejnym klanem. Mężczyzna miał kierować lokalną komórką 'Ndranghety, która zajmowała się logistyką narkotykową, praniem pieniędzy przez fikcyjne kontrakty budowlane. To śledztwo, prowadzone w ścisłej współpracy z włoską prokuraturą, ujawniło, że w samej Szwajcarii działa kilkanaście aktywnych komórek powiązanych z włoską mafią, a wiele z nich funkcjonuje legalnie jako spółki zarejestrowane w rejestrze handlowym. A więc czym różni się mafia włoska w Szwajcarii od tej znanej z filmów? Przede wszystkim brakiem przemocy. Tu nie ma strzelanin ani eksplozji samochodów. Jest elegancja, rachunkowość i pozorna normalność. Szwajcarskie miasteczka to nie Palermo. Tutaj mafia nie zabija, tylko inwestuje. Wchodzi do świata biznesu w białych rękawiczkach, kupuje lokale, udziały, nieruchomości, a potem spokojnie patrzy, jak pieniądze same się czyszczą. Jak trafnie powiedział jeden z byłych agentów Fedpolu, mafia we Włoszech to brutalność, mafia w Szwajcarii to inteligencja. Z czasem szwajcarskie instytucje zaczęły otwarcie mówić o tym, co jeszcze kilka lat temu było tabu. W oficjalnych raportach Fedpolu z 2023 i 2024 pojawiły się pierwsze bezpośrednie ostrzeżenia o rosnącym wpływie zagranicznej przestępczości na lokalną gospodarkę. Wskazano konkretne branże, takie jak budownictwo, transport, odpady, gastronomia czy logistyka, wszystkie podatne na infiltrację. To właśnie tam mafijne pieniądze najłatwiej stepiają się z legalnym kapitałem, a granica między białym i czarnym biznesem staje się płynna, jak wino z Kalabrii.